Tutaj też różnie różne firmy mówią. Niektórzy mówią, że nadają kompetencje do prowadzenia treningów T U S i tak jest, tylko że oni nadają, tak, firmy nadają, my też nadajemy jako studio psychologiczne, jakby potwierdzamy zdobycie wiedzy i kompetencji. My potwierdzamy, że nasz trener, który poprowadził to szkolenie, poprowadził je w taki sposób i dał takie, taką ilość materiałów, taką ilość wiedzy i tak wyposażył uczestnika, że my jesteśmy pewni, że ta osoba sobie poradzi, pójdzie i poradzi sobie prowadząc zajęcia. Natomiast to nie znaczy, że to są ogólnopolskie jakieś uprawnienia, które są wpisane na jakąś listę ogólnopolską zawodów, tak, znaczy osób, które mają kwalifikacje do wykonywania jakiegoś zawodu, bo nie ma takiej listy ogólnopolskiej. Może jakaś firma sobie zrobić taką listę, ma do tego prawo, natomiast to nie będą uprawnienia, które będą się liczyły według jakiegoś ministerstwa czy kogoś takiego, bo to są kursy tylko doszkalające, nie kwalifikujące, czyli one nie będą dawały kwalifikacji czy dawały nowego zawodu, tylko będą Was doszkalały, ale powinny Was wyposażyć w taką wiedzę, w takie umiejętności, w takie narzędzia, żebyście byli w stanie sobie na tym rynku tusowym poradzić i po prostu móc z dziećmi pracować.